Na piątkę.
Ta sama obrona, mocno.
BSK! Jesteśmy po drugim dniu turnieju. Do Białej przyjechały trzy drużyny. Przyjechał zespół z Koszalina, z Kwidzyna oraz z Kielc. Wczoraj po zaciętym meczu udało nam się wygrać z drużyną z Kielc 49-40, natomiast dzisiaj no niestety po dobrej grze, przynajmniej przez trzy kwarty, staraliśmy się grać dobrze, mądrze, udawało się, jednak w końcówce troszeczkę opadliśmy z sił, troszeczkę chłopcy spadli, dwóch podstawowych zawodników spadło za 5 przewinień, co spowodowało, że niestety w czwartą kwartę wyraźnie przegraliśmy i końcowy wynik 76-52 dla zespołu z Kwidzyna. Jutro gramy ostatni mecz z zespołem z Koszalina, tak naprawdę jest to mecz o drugie miejsce w turnieju, ponieważ Koszalin wczoraj przegrał z Kwidzynem, więc dzisiaj wygrał z Kielcami, więc tak naprawdę jutro mecz będzie decydował o tym, który zespół zajmie drugie miejsce. Na pewno zespół z Koszalina jest mocnym zespołem, wysokim, mają bardzo dobre warunki fizyczne, ale postaramy się powalczyć i pokazać z jak najlepszej strony.
Drugie miejsce daje wam awans do...
Tak, do turnieju półfinałowego Mistrzostw Polski w tej kategorii wiekowej awansują dwa zespoły, więc pierwsze i drugie miejsce gwarantuje awans do dalszego etapu rozgrywek szczebla centralnego.
Jutro chcę, żebyście też powalczyli. Teoretycznie gramy o drugie miejsce tak naprawdę. Kwidzyn wszystko wygrał, tak? Wiadomo, że będzie ciężko, ale tam musimy troszeczkę inaczej będzie inna przewaga. Oni będą cały czas pchali piłkę na jedenastkę pod kosz. I tu będziemy musieli powalczyć, chłopaki. Jutro tak naprawdę jest mecz o drugie miejsce, jeszcze się nic nie stało. Tak naprawdę przegraliśmy tylko z liderem, tak? Oni wygrają jutro, mają pierwsze miejsce czy zwycięstwo. Tak naprawdę jutro możemy zagrać o drugie miejsce. Ale musimy zagrać uważnie w obronie, starać się nie pozwalać dogrywać piłki do jedenastki. I tam jest taka siódemeczka z 1,95 m, który lubi strzelać. On nie idzie on nie jest pod koszem, tylko taki strzelający. On się ustawia na obwodzie i wali. Także chłopaki, jutro będzie inny akcent. Ale chcę, żebyście jeszcze nie zakończyli tego turnieju dzisiaj.